Zostałam wyrzucona z domu przez własną rodzinę, 3 dni później błagali mnie na kolanach. Ból ma swój dźwięk. To cisza telefonu, który nie dzwoni. To brak przepraszam, zostań, choćby krzty miłości. Nazywam się Raffaele, a raczej Raffaele Nowak i to jest historia o tym, jak moja matka wyrzuciła mnie z domu. Ale to także historia o tym, jak błagała mnie, żebym wróciła. Wszystko zaczęło się pewnej pozornie zwyczajnej nocy. Wracałam z pracy wyczerpana, z rękami pełnymi toreb. Ale kiedy wróciłam, zastałam drzwi zamknięte na klucz. Byłam zaskoczona. Klucz nie działał. Zadzwoniłam dzwonkiem, zapukałam, nalegałam. Cisza. Aż telefon zawibrował. To była krótka, zimna, okrutna wiadomość. To była wiadomość od mojej mamy, Sandry Nowak. Zablokujemy i usuniemy twój numer. Zamki zostały wymienione. Nie będziesz już tu wchodzić. Te słowa paliły mnie w skórę niczym kwas. Stałam sparaliżowana na chodniku, z torbami w rękach i sercem w gardle. Nie było żadnej rozmowy, żadnego wyjaśnienia. Dla niej przestałam być użyteczna. Dorastanie, dla mojej mamy, oznaczało, że nie będę już służyć jej interesom. A pomyśleć, że przez 3 lata płaciłam wszystkie rachunki w tym domu, za prąd, internet, nawet ubezpieczenie zdrowotne. Robiłam dla niej wszystko, a dla tego mężczyzny, którego postanowiła nazywać swoim mężem, Geroldą Kowalskim, wiedząc, jak na mnie patrzył, kiedy myślał, że nikt nie zwraca na to uwagi. Moja odpowiedź była prosta, wręcz uszczypliwa, idealnie. Ale zapomnieli o jednym szczególe. Dom, prąd, woda, wszystko było na moje nazwisko. Od 14 roku życia służyłam. Sprzątałam dom, opiekowałam się młodszym rodzeństwem, pracowałam jako niania popołudniami i uczyłam się wieczorami. Wszystko osiągnęłam sama. W wieku 22 lat dostałam awans. Kupiłam swój pierwszy używany samochód i dopilnowałam, żeby wszystko było na moje nazwisko. Kiedy moja matka zaczęła mieć problemy z nowym mężem, płakała i kazała mi przysiąc, że się nią zaopiekuje. A ja, głupia, obiecałam. Opłacałam rachunki na swoje nazwisko, wynajmowałam dom na swoje nazwisko, bo jej CPF, indywidualny rejestr podatkowy, był brudny. Byłam ich gwarantem. Ich idiotką. Ale w dniu, w którym oznajmiłam, że zamierzam mieszkać sama i zacząć żyć własnym życiem, wpadli w panikę. Geroldo krzyczał, że jestem niewdzięczna. Sandra oskarżyła mnie, że jestem jej winna wieczną wdzięczność. 2 dni później mnie rzuciła.
Tej nocy spałam w samochodzie. Następnego dnia anulowałam wszystkie usługi na swoje nazwisko. Prąd, internet, ubezpieczenie zdrowotne. Odcięłam wszystko. I pozwoliłam, by cisza ogarnęła ten dom niczym bezgłośna burza. 3 dni później otrzymałam wiadomość. To doktor Marek Zieliński, adwokat pani Sandri Nowak i pana Gerolda Kowalskiego. Musimy pilnie porozmawiać. Uśmiechnęłam się. Uśmiechem kogoś, kto wreszcie widzi, jak świat się zmienia. Odpowiedziałam. Porozmawiaj z wykonawcą umowy. Och, czekaj, to ja. W biurze czekali na mnie z cieniami pod oczami. Moja mama, ta sama, która powiedziała, że nigdy więcej nie chce mnie widzieć, próbowała się uśmiechnąć. Ale jej uśmiech drżał. Oczy miała opuchnięte, makijaż rozmazany. Wydawała się skurczona na krześle, mniejsza, pomniejszona. A jednak, próbując wymusić słodycz, która już do niej nie pasowała, mruknęła. Córko, to było tylko nieporozumienie. Pomyłka, wiesz, jak to jest. Wpatrywałam się w nią, lekko przechylając głowę. Czy ty właśnie nazwałaś mnie córką? Zabawne, bo w zeszłym tygodniu byłam tylko balastem, którego chciałaś się pozbyć. Prawnik odchrząknął. Pani Rafaele, jako opiekunka prawna, ma pełną autonomię w kwestii umów. Ale może uda nam się dojść do porozumienia. Zanim zdążył dokończyć, moja matka zrobiła krok naprzód, niemal czołgając się w rozpaczy. Proszę, córko. Wszystko jest w rozsypce bez ciebie. Nie mamy prądu, nie mamy ciepłej wody. Twój ojczym jest chory. Zapłać tylko w tym miesiącu, proszę. Tylko do czasu, aż staniemy na nogi. Skrzyżowałam ramiona i spokojnie odchyliłam się na krześle. To uczucie było wyzwalające. Spojrzałam jej w oczy, gdy zapadała się przede mną. A potem powiedziałam. Mam dla ciebie ofertę. 15 dni. Cisza w pokoju była niemal ogłuszająca. 15 dni, na co? Zapytała moja matka, Sandra Nowak, drżącym głosem, jakby znała już odpowiedź, ale wciąż kurczowo trzymając się strzępka nadziei, że ustąpię. Uśmiechnęłam się półgębkiem, niemal okrutnie. 15 dni na opuszczenie domu. Potem przyjdzie komornik. I odtąd nikt już się do mnie nie odzywa.
Mówiłam z wyrachowanym chłodem, każde słowo wypowiadane jak wyrok. Natychmiast zbladła. Jej ręce zaczęły drżeć na kolanach. Ty byś tego nie zrobiła, wyszeptała, próbując przywołać wspomnienie córki, która kiedyś tolerowała wszystko w milczeniu. Pochyliłam się, patrząc jej prosto w oczy. Nie było we mnie gniewu, tylko pewność kogoś, kto w końcu nauczył się cenić siebie. Już to zrobiłaś. Wyrzuciłaś mnie jak śmiecia. A teraz chcesz litości? Przepraszam, ale to się nazywa konsekwencje. Cisza zapadła niczym ołowiany ciężar. Nie powiedzieli nic więcej, tylko patrzyli na siebie dwaj rozbitkowie, którzy zaraz zatoną. Mama otarła twarz grzbietem dłoni, ale łzy wciąż płynęły. Jej mąż, Geroldo Kowalski, ten, który tak często nazywał mnie bezużyteczną, spuścił głowę i stłumił dumę. Bez słowa wstali powoli, powłócząc nogami, jakby dźwigali żal na plecach. Wyszli zdruzgotani, a ja tylko patrzyłam. Nie z chłodu, ale dlatego, że w tamtej chwili to było słuszne. Za późno na żale. Powinni byli pomyśleć wcześniej. Dziś mieszkam w innym miejscu. Małym, ale moim. Każdy kąt kryje mój wybór, a nie ciężar narzuconych obowiązków. Światło wpadające przez okno o poranku nie budzi mnie krzykami ani żądaniami. Budzi mnie spokojnie, z obietnicą nowego początku. Pachnie świeżą kawą, śpiewem ptaków, ścianami, które nie przypominają mi o bólu. Mam spokój. Mam ciszę. Ale nie tej duszącej ciszy, którą czujesz, gdy jesteś ignorowany we własnym domu. To cisza, która wita, obejmuje. Cisza, w której oddycham bez strachu. A wiesz, co jest słodsze niż jakakolwiek zemsta? Moja wolność. Bo kiedy uwalniamy się od tego, co nas zraniło, nasza dusza przestaje krwawić i goi się z godnością. Wyrzucili mnie, jakbym była jednorazowa, jakby moja wartość miała datę ważności. Zapomnieli tylko o jednym szczególe, to ja trzymałam wszystko razem. Byłam niewidzialnym fundamentem. A beze mnie wszystko się zawaliło. Teraz to ja zamykam drzwi. I zamykam je, nie oglądając się za siebie, bo to, co zostało w środku, już do mnie nie należy. Kobieta, która odeszła, nie jest tą samą kobietą, która weszła. A ty?
Czy kiedykolwiek byłaś traktowana jak jednorazowa przez tych, którzy powinni cię chronić? Podziel się z nami w komentarzach. Twoja historia może poruszyć inne serca. Jeśli ten film wywołał u ciebie gęsią skórkę, skłonił do refleksji lub przypomniał ci o czymś, czego doświadczyłeś, polub go, udostępnij komuś, kto potrzebuje go usłyszeć i zasubskrybuj. Bo tutaj każda historia ma głos i twój również zasługuje na to, by go wysłuchać.